Przypominamy archiwalne wypowiedzi Stanisława Michalkiewicza dotyczące między innymi wycieczki Lecha Kaczyńskiego do Gruzji w dwa tysiące ósmym roku, ratyfikacji Traktatu Lizbońskiego czy inauguracji prezydentury Baracka Obamy.
Proszę Państwa, no, kiedy byłem w miniony weekend w Londynie, dobiegły mnie tam wieści skrzydlate o tym, że pan prezydent znalazł się pod ogniem. To znaczy właściwie nie bardzo wiadomo, pod czym pan prezydent się znalazł, ponieważ potem śledziłem już uważnie wszystkie komunikaty wojenne i z komunikatów wynikało, że kiedy pan prezydent w towarzystwie, pan prezydent Kaczyński w towarzystwie prezydenta Saakaszwilego podjechali tam pod granicę w nocy, pod granicę z Osetią Południową, to w ich obecności rozległy się strzały. Ale nikt nie ucierpiał, o czym zaraz doniesiono, więc nie bardzo wiadomo, czy to były strzały na postrach, czy też to były strzały na wiwat. Dlatego, że jestem przekonany, że nawet tak powinno być. W obecności pana prezydenta, a w szczególności gdy towarzyszy mu jeszcze prezydent Saakaszwili, wszyscy inni mogą odczuwać takie uczucie, dominujące uczucie radości. A jak wiadomo, ludy kaukaskie są bardzo impulsywne, w związku z tym, no, jak można w nocy nad granicą, dysponując bronią palną, dać wyraz swojej radości, jak nie strzelając na wiwat. W związku z tym być może teraz śledztwa prowadzą niezależne prokuratury i w Tbilisi, i w Warszawie, żeby dowiedzieć się, o co się właściwie stało, czy strzelano na wiwat, czy strzelano na postrach. Europejczycy też nie są pewni. Dzisiaj wysłuchałem komunikatu, jaki przekazał francuski minister spraw zagranicznych. Francja, jak wiadomo, w tej chwili prezydencję ma w Unii Europejskiej, więc francuski minister, pan Chevalier, potępił sam fakt oddania strzałów w obecności prezydentów. Proszę Państwa, zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego, a przede wszystkim jest straszliwy kryzys. No i na tle kryzysu wszyscy chcą wypaść jak najlepiej. W związku z tym prezentują postawę empatii i wreszcie ta fala, epidemia empatii dotarła również do parlamentarzystów, naszych okupantów i w rezultacie banda idiotów rządząca Polską prześciga się w pomysłach, jakby tutaj się nam podlizać. Nam jęczącym pod ciężkim jarzmem kryzysu, żebyśmy nie popadli w taką bezinteresowną zawiść, patrząc jak nasi okupanci, banda idiotów rządząca Polską opływa w luksusy, Drogi kawior cukrem słodzi i słoninę z rodzynkiem, prawda? Jak to śpiewał w swoim czasie Maciej Zembaty w takim poemacie o Makarym straszliwym. Więc drogi kawior cukrem słodzą, słoninę z rodzynkiem. Tę słoninę z rodzynkiem to oczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe, a drogi kawior cukrem to bardziej nowoczesna formacja, jaką jest Platforma Obywatelska, bo PiS to nie wiem, w czym tam gustuje, przypuszczam, że taki repertuar tradycyjny, siadłe mleko z olejem i tak dalej. No i w ramach tej empatii Platforma Obywatelska wpadła na pomysł, żeby zawiesić, zamrozić subwencje dla partii politycznych i pan Zbigniew Chlebowski, szef klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, zapowiedział, że będzie przekonywał swojego współkoalicjanta. Myślę, że to będzie długo trwało, aż do samych wyborów do Parlamentu Europejskiego, a potem już będą wakacje, może kryzys jakoś zelżeje, więc będzie można o tym zapomnieć, bo jest rzeczą stuprocentowo pewną, że współkoalicjant na pewno się nie da do tego przekonać. O czym, co już przewidział Franciszek Książę de La Rochefoucauld, mówiąc, że łatwiej przeżyć śmierć ojca niż utratę ojcowizny. Tym bardziej się nie da przekonać, że pan wicepremier Pawlak padł ofiarą tu straszliwej nagonki, do której ostatnio przyłączył się niejaki Władysław Frasyniuk, który skrytykował chłopstwo polskie, właśnie chłopów jako całość, że nigdy nie mieli takich uczuć patriotycznych i tak dalej, i tak dalej. No i podczas gdy, powiedział pan Frasyniuk, my intelektualiści to co innego, więc z pewnym zdumieniem odnotowuję okoliczność, że i Saul między prorokami, to znaczy pan Frasyniuk między intelektualisty, to jest, proszę Państwa, już fakt dowiedziony. Jak pan Frasyniuk mówi, że jest intelektualistą, to mówi. W związku z tym pozostaje nam tylko dociekać, w jaki sposób tym intelektualistą się stał, czy się zaraził drogą płciową, czy przez nasiąknięcie atmosferą wyrafinowanego intelektualizmu, którą mógł przesiąknąć, pozostając długo w towarzystwie drogiego Bronisława. Ale mniejsza już o ten, tego wybitnego intelektualistę wrocławskiego czasu wojny, bo ważniejsza jest sprawa pieniędzy. Jak wiadomo, dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, no ale są sytuacje, kiedy rozmawiać trzeba i pan Zbigniew Chlebowski wystąpił z jeszcze jedną inicjatywą, mianowicie Ogłoszenia listy parlamentarzystów z własnej partii, którzy mają jakieś udziały w firmach albo akcjami dysponują, no rozumiem, żeby ich napiętnować, bo takich ananasów tam zdaje się naliczono kilkunastu, czy nawet kilkudziesięciu w Platformie Obywatelskiej. Ta inicjatywa szalenie spodobała się Jarosławowi Kaczyńskiemu, który tak samo zamierza taką samą listę opublikować polityków Prawa i Sprawiedliwości. Pan Napieralski powiedział, że w Sojuszu Lewicy Demokratycznej takich nie ma. Oni nie mają żadnych udziałów w żadnych firmach, gdzie skądże znowu, ani akcji nie mają, natomiast mają Leszka Millera. Leszek Miller, który nie kandyduje do Parlamentu Europejskiego, bo kwaśne winogrona, zapowiedział za to, że chciałby oddać się do naszej dyspozycji, żeby jako kandydat do Parlamentu Polskiego, ponieważ, jak powiedział, czarną sotnię antyunijną trzeba tutaj tępić, więc rozumiem, że wszystko przed nami. Pan Leszek Miller, zasłużony dla jeszcze dla tępienia kontrrewolucji w służbie Związku Sowieckiego Sojuza, teraz będzie tępił czarną sotnię w służbie no, Europejskiego Sojuza, znaczy zawsze w służbie, zawsze na posterunku, to jest poczucie ciągłości, tego nam nikt nie odbierze. Proszę Państwa, zwracam uwagę na tę, na tę epidemię empatii, dlatego że no, banda idiotów rządząca Polską ani nawet się jednym słowem nie zająknie, żeby zlikwidować te korupcyjne okazje w postaci koncesji, licencji, zezwoleń i pozwoleń, które obowiązują w ponad dwustu obszarach działalności gospodarczej, tylko zamierza jakieś listy proskrypcyjne opracowywać i to pokazuje, w jakim kierunku idzie na polityka naszych okupantów. Nie zamierzają wcale rozluźnić gorsetu na gospodarce, rozluźnić gorsetu na państwie, przeciwnie, zamierzają go jeszcze zacisnąć, tylko korzystając z okazji, jaką stwarza kryzys, chcą zintensyfikować politykę prorodzinną, bo jeżeli posłowi nie będzie wolno posiadać akcji ani udziału w przedsiębiorstwach, to rzeczą oczywistą będzie, że żeby się załapać na mandat poselski, a to daje nie tylko diety, nie tylko biura poselskie, ale przede wszystkim poczucie bezkarności w postaci immunitetu, co jest w dzisiejszych czasach to jest prawdziwy dar niebios.
No więc trzeba będzie zawczasu te wszystkie udziały lub akcje przepisać na rodzinę, oczywiście nie najbliższą, tylko dalszą, co będzie służyło umocnieniu zaufania w rodzinach, a cóż innego, cóż lepiej może służyć polityce prorodzinnej, jak nie umocnienie zaufania między członkami, dalszymi członkami rodzin. Proszę Państwa, i to jest optymistyczna wiadomość w tych ciężkich czasach. Tylko rodzina pozwoli nam przetrwać kryzys od samej góry do samego dołu. Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że listek figowy, na jaki Platforma zgodziła się chyba podczas rozmowy Donalda Tuska z prezydentem Kaczyńskim w Juracie, zakryć PiSowi sromotę zgody na ratyfikację traktatu reformującego, będzie bardzo perforowany, także sromotę będzie widać przez te wszystkie dziury. Jeśli dobrze zrozumiałem komunikaty płynące z Sejmu, porozumienie jest takie, że Prawo i Sprawiedliwość przyjmie ustawę ratyfikacyjną bez właściwie żadnych istotnych zmian, że Sejm podejmie uchwałę, w której zawarte będą wszystkie zaklęcia ratujące ojczyznę, którymi, przy pomocy których Jarosław Kaczyński będzie ratował naszą biedną ojczyznę. I na osłodę PiS uzyskał obietnicę od Platformy Obywatelskiej, że w przyszłości bliżej nieokreślonej zostanie uchwalona ustawa, która będzie precyzowała stosunki rządu i pana prezydenta w przedmiocie, w kwestii spraw europejskich. Ta ostatnia obietnica wydaje się trochę mało realistyczna, nawet nie ze względu na takie nieokreślone ramy czasowe, taką mglistość czasową, ale ze względu na materię tej ustawy przyszłej, ponieważ wszystko wskazuje na to, przynajmniej dotychczasowe zapowiedzi na to wskazują, że materią tej przyszłej ustawy będą materie konstytucyjne, że będzie de facto miała być to zmiana konstytucji. W związku z tym bardzo trudno jest wyobrazić sobie, żeby była to, jeśli w ogóle dojdzie do zmiany konstytucji, jeśli Sejm zdobędzie się na taką większość, to żeby ta zmiana konstytucji objęła tylko kwestie europejskie. Bardzo możliwe, że jeśli w ogóle do takiej zmiany dojdzie, jeśli to nie jest tylko platform, obietnica Platformy, żeby, że tak powiem, PiS wprowadzić w błąd,
PiS chce zresztą być oszukany, no co tu dużo mówić, aż przebiera nogami, żeby się dać oszukać, to wtedy prawdopodobnie, jeśli w ogóle, jak powiadam, doszłoby do zmiany konstytucji, to prawdopodobnie objęłaby ona szerszy zakres zagadnień, prawdopodobnie zmierzający do uporządkowania sceny politycznej w taki sposób, żeby utrudnić pojawienie się na tej scenie politycznej nowych ugrupowań.
Proszę Państwa, świat nie posiada się z radości. Od wczoraj mamy nowego prezydenta, to znaczy świat ma nowego prezydenta w osobie Baracka Husseina Obamy, którego inauguracja prezydentury odbyła się właśnie w Waszyngtonie we wtorek. Była to ogromna impreza rozrywkowa, porównywalna z otwarciem bądź zamknięciem Igrzysk Olimpijskich. No, od tej strony, to znaczy od strony przemysłu rozrywkowego, Barack Obama już się dał poznać podczas kampanii wyborczej, kiedy to dosyć prostym patentem zdobył serca większości wyborców, zapowiadając zmiany. Nikt dokładnie nie wie, na czym te zmiany mają polegać, w jakiej dziedzinie i w jakim kierunku mają iść. Wiadomo tylko, że zmiany mają być wielkie. No i wczoraj rąbek tajemnicy został uchylony, mianowicie Barack Obama w swoim przemówieniu inauguracyjnym wydał jeden rozkaz i złożył jedną propozycję, znaczy takie oświadczenie. Rozkaz polega na tym, że wszyscy mają być szczęśliwi. Jak ktoś będzie nieszczęśliwy, to zobaczy ruski miesiąc. Rozumiem, że teraz wszyscy będą szczęśliwi, skoro taki rozkaz jest, to nie ma innego wyjścia. To jest mniej więcej tak, proszę Państwa, jak się odbywały na Siczy Zaporoskiej wybory atamana koszowego. Niektórzy kandydaci się wzbraniali przed tym zaszczytem, ale wtedy towarzystwo zgromadzone na Majdanie Niepodległości krzyczało do nich: przyjmuj zaszczyt, psisynu, bo jak nie, to ci w gardło wsadzimy. Więc rozumiem, że teraz bez, dla nieszczęśliwych nastały trudne, nastaną trudne czasy. Miejmy nadzieję, że u nas ten rozkaz nie będzie tak rygorystycznie egzekwowany, bo u nas trochę więcej nieszczęśliwych jest niż w Stanach Zjednoczonych. No ale rozumiem, że i u nas teraz szczęśliwi będą, że tak powiem, en vogue.
Oświadczenie, jakie wygłosił pan prezydent Obama, polegało na tym, że Stany Zjednoczone znowu są gotowe do objęcia przywództwa. No, znowu są gotowe, to znaczy, że pan prezydent Obama zdaje sobie sprawę, że Stany Zjednoczone utraciły przywództwo, którego, którym się cieszyły rzeczywiście jeszcze osiemnaście lat temu. Warto zatem zastanowić się przez chwilę, z jakiego to powodu Stany Zjednoczone <laughs> utraciły przywództwo, którego, które wydawało się niekwestionowane jeszcze osiemnaście lat temu. Wydaje się, że to prezydent Bush zdołował Stany Zjednoczone, dlatego że już za jego kadencji, zwłaszcza w drugiej kadencji, było widoczne gołym okiem, że punkt ciężkości władzy w Ameryce przesuwa się poza oficjalne struktury konstytucyjne. No a takim ukoronowaniem tego procesu był telefon od izraelskiego premiera Olmerta, w którym to, który to nakazał prezydentowi Bushowi, żeby powstrzymał Condoleezzę Rice przed poparciem rezolucji Rady Bezpieczeństwa O N Z-u w sprawie Gazy. Prezydent Bush w podskokach ten rozkaz spełnił. Wprawdzie potem rzecznik Białego Domu energicznie dementował tę wiadomość, ale to izraelski premier ją puścił w świat, więc chyba wiedział, co robi. No i wprawdzie ten premier podobno nie należy do najinteligentniejszych, no ale idioci mają to do siebie, że są szczerzy, w związku z tym nic nie jest absolutnie dobre ani absolutnie złe. No może poza nazistami, chociaż i oni też chyba nie są tak do końca źli, zwłaszcza obecnie, kiedy nową politykę historyczną uprawiamy, już nawet w Polsce, czego najlepszym dowodem jest wywiad rzeka, jakiego Gazecie Wyborczej udzielił Michał Brystygier, syn słynnej Luny Brystygierowej, która w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego decydowała o tym, komu odbierać życie, a komu tylko paznokcie. Więc reakcja świata na amerykańską deklarację o gotowości ponownego objęcia przywództwa była raczej powściągliwa. Pani kanclerz Angela Merkel w depeszy gratulacyjnej do prezydenta Obamy zwróciła uwagę, że pojedynczy kraj, niechby nawet bardzo potężny, nie jest w stanie stawić czoła wszystkim problemom współczesnego świata. Z czego to widać wyraźnie, że to taka przejrzysta aluzja, że Niemcy jako kierownik polityczny Unii Europejskiej ani myślą poddawać się przywództwu Stanów Zjednoczonych pod kierownictwem Baracka Husseina Obamy zwłaszcza.
Jeszcze bardziej wyraźnie przedstawił swoje stanowisko włoski premier Berlusconi, który otwartym tekstem wezwał prezydenta Obamę, żeby znormalizował stosunki z Rosją. Tutaj oznacza to, w moim przekonaniu, że Berlusconi apeluje do prezydenta Obamy, żeby porzucił tę linię polityczną, której tam próbował prezydent Bush, mianowicie wzniecenia zarzewia konfliktu w stosunkach między Unią Europejską a Rosją. Widać wyraźnie, że również Włochy uznały strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie jako fundament i nie życzą sobie żadnego tutaj ani dywersji ze strony Stanów Zjednoczonych w Europie, ani też amerykańskiego arbitrażu w polityce europejskiej. Krótko mówiąc, widać wyraźnie, że Unia Europejska stoi na gruncie europeizacji Europy i ciekaw jestem, jak zareaguje na to prezydent Obama, bo jeszcze, jeszcze nie zareagował, nie zdążył. Dzisiaj jest posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w Waszyngtonie, w związku z tym być może jakaś reakcja się objawi. Tymczasem w Polsce, jak wiemy, gdzie realizowana jest polityka miłości rządu pana premiera Tuska, ta polityka miłości doprowadziła już do pierwszych ofiar. Miłość żąda ofiary, to jest jasne, taki napis był na sztandarze Brygady Spadochronowej generała Sosabowskiego.